Słuchajcie, niektórzy mówią iPhone, stary iPhone. Bo iPhone jest zbyt drogi, wolę mojego Xiaomi. Posłuchajcie, iPhone nie jest taki drogi. Po pierwsze, iPhone ma więcej funkcji, ma, jest lepszy do opanowania. Twoi koledzy mają, jak są twoi koledzy są androidowcami. On nie jest taki drogi. Xiaomi to jest jakiś bezdomny. Daje cenę od razu taką ta, tanią. Jest taki tani, że nie wiem. Słuchajcie, kto chciał albo Androida, to niech zmieni od razu na iPhone. Może być to losowy iPhone. Niech będzie iPhone. Po pierwsze, to ci się nie, nie musisz zaktualizować swojego iPhone'a. A po drugie, nie musisz kurna nic prawie robić. I lepiej go opanować. Niektórzy mówią, Google jest płatny. Nie ma Google na iPhone'a. No, niektórzy są tacy głupcy, że nie wiem. Znaczy, jak ma ktoś jest androidowcem, no to niech nie ogląda tego filmu. Na początku nie, iPhone, słuchajcie, nie jest taki drogi. Nic nie jest on i iPhone po prostu jest i iPhone ma bezpieczny system. Nie musisz go aktualizować. A Android po pierwsze musisz czekać sto lat, zanim ci się aktualizuje. Aktualizować na Samsungu to jest a chujostwo. Kto ma Samsunga, to niech to spieprza z tego filmu. Nie obchodzi mnie, co on jest. iPhone to jest starsze, bo fajne. Tylko w jednej rzeczy są fajne Androidy. Happy Mode tam jest. Happy Mode. A jak ktoś nie wie, jak pograć w Fortnite'a se na swojego iPhone'a, to sobie kupcie szesnastkę, lepsza. Nie, osiemnastkę sobie kupcie.